Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem siedemnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy i przed meczem jednej ósmej finału Pucharu Polski. Z nami jest trener Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tych dwóch najbliższych spotkań.
Wreszcie w dobrych nastrojach przygotowywaliśmy się ten cały tydzień do kolejnego meczu ze Śląskiem Wrocław. Jesteśmy przed ostatnim treningiem i na dzisiaj bardzo się cieszę, że właściwie poza Patrykiem Kielisiem mam wszystkich zawodników do dyspozycji. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy dzisiaj, jak to będzie przebiegało na treningu. Wiemy, jak, w jakim miejscu w tabeli, w rozgrywkach jesteśmy, w którym, w jakiej sytuacji w tabeli, wiemy, do kogo jedziemy, bezpośredniego rywala i, i konkurenta. Zdajemy sobie sprawę, że w ostatnim meczu Śląsk pokazał się z bardzo dobrej strony w Białymstoku. Trudne zadanie, jeżeli chodzi o chęć zdobycia punktów, ale będę się powtarzał i powiem to jeszcze raz. W każdym meczu na poziomie Ekstraklasy nie ma łatwego meczu, nie ma łatwego spotkania i, i takiego też się spodziewamy tutaj, ale jak zawsze jedziemy z swoim planem i z chęcią jak najlepszego zaprezentowania się we Wrocławiu, a co za tym idzie, sięgnięcia po punkty.
Trenerzy, dziennikarze zadaje pytanie i tak Łukasz Kołtuniak pyta. Dzień dobry, panie trenerze. Czy zgodzi się pan z opinią, że po to, aby w każdym meczu grać tak dobrze jak przeciwko Lechowi czy Widzewowi, pana zespół potrzebuje stanowczo odciąć się od wszystkich opinii typu Puszcza nie pasuje do tej ligi?
Ale zdecydowanie na każdym kroku to podkreślam, a już w rozmowach z zawodnikami indywidualnymi, czy, czy z zespołowymi, czy grupowymi rozmowami, na każdym kroku podkreślam to, że najważniejsze jest to, co my będziemy myśleć o sobie, jak my się będziemy mentalnie przygotowywać do zespołu, do przeciwników, jakie jest nasze nastawienie i, i od tego musimy wychodzić. To, jak inni nas postrzegają, no trudno. Jesteśmy niedużym klubem, nie, pewno wszystkie te kluby w Ekstraklasie są od nas zamożniejsze i, i z większymi możliwościami, ale my jesteśmy zespołem, który ma swoje ambicje, swój honor. Wiemy, o co gramy, wiemy, jak doszliśmy do tego miejsca i, i, i na każdym kroku podkreślam to do zawodników, że takie opinie, każdy ma prawo, dzisiaj jest demokracja, do swoich, wyrażania swojego zdania, opinii, ale najważniejsze jest to, co my mamy w głowach, w swoich umysłach i, I tak do tego podchodzę.
Hubert Anuszkiewicz pyta, Śląsk Wrocław zatrudnił nowego trenera Michała Hetela. Pod jego wodzą wrocławianie zdołali zremisować dwa dwa z wiceliderem Jagiellonią Białystok. Jak trener zamierza się przygotować do tego meczu i czy nie obawia się tak zwanego efektu nowej miotły?
Zawsze jest to jakiś bodziec, trener, który przejmuje zespół, daje taką energię temu zespołowi. My sobie zdajemy sprawę, widać było to w meczu z Jagiellonią, że, że i ustawienie inne, i, i, i personalnie inaczej zespół wyglądał i, i też pod względem właśnie przede wszystkim tych bodźców mentalnych, ale też w inny trochę sposób Śląsk grał. I co, co tu dodać? No, myślę, że czeka nas tru-, trudny mecz. Zdajemy sobie właśnie sprawę, że ta zmiana nastąpiła w, w takim momencie i ona przyniosła dobrą postawę rywala na, w meczu z mistrzem Polski. Zdobyty pierwszy punkt, a my zrobimy wszystko, żeby, żeby też o swoje te rzeczy powalczyć we Wrocławiu, tak jak powiedziałem, i na tym się skupiamy.
Michał Krząstek, panie trenerze, Śląsk Wrocław teoretycznie najsłabsza drużyna w lidze. Czy pańska drużyna zamierza dominować w tym spotkaniu, czy może zaprosicie Śląsk na swoją połowę i Puszcza będzie przeprowadzać swoje ataki z kontrataków?
Mamy plan na ten mecz. Wcale nie uważam, że Śląsk jest najsłabszą drużyną w, w tym momencie w Ekstraklasie. To są, Ekstraklasa jest bardzo specyficzną ligą. Tak jak pierwsza liga ma swoje, czy druga ma swoje pewne cechy, tak samo Ekstraklasa. Dla nas w tej, w tej lidze każdy rywal w każdym meczu może jest bardzo niebezpieczny i, i, i ma swoje atuty. I, i tutaj bardzo dużo decydują szczegóły, decyduje dyspozycja dnia, <clears throat> tak jak powiedziałem wcześniej, nastawienie, więc w ogóle tak nie podchodzę. Śląsk to jest na dzisiaj zespół dla mnie, który zremisował z mistrzem Polski na wyjeździe i tak do tego meczu podchodzimy.
I pytanie dotyczące Pucharu Polski. Poza wyjazdem do Wrocławia drużyna pojedzie również do Nowego Sącza, gdzie gospodarz tego spotkania Sandecja nie przegrała żadnego meczu od początku sezonu. Czy drużyna gospodarzy ma jakiś słabszy punkt, w który pańska drużyna zamierza uderzyć? A jeśli tak, to jaki? Oczywiście o ile pan może coś nam zdradzić na ten temat.
Przede wszystkim skupiamy się na meczu we Wrocławiu. Oczywiście mamy już przygotowaną analizę zespołu Sandecji, Nowy Sącz i tutaj gratulacje za zdobycie mistrzostwa rundy jesiennej na po trzecioligowych trzeciej ligi, czwartej grupy. Wiemy, że to są mecze pucharowe, rządzą się swoimi prawami, mimo że to jest takie wyświechtane słowo, ale na Sandecja grała Cracovia, Sandecja grała Pogoń Grodzisk Mazowiecki, który tak świetnie sobie radzi w drugiej lidze. Kolejne ciężkie zadanie, i, <laughs> ale od już bardzo długa, jak tu pracuję, a szczególnie te ostatnie lata, kiedy jesteśmy tu w Ekstraklasie, to, to same ciężkie zadania rozwiązujemy, więc, więc mam nadzieję, że tak sobie, tak samo sobie poradzimy w meczu pucharowym. Oczywiście zdając sobie sprawę, że wcale tam nas to łatwe zadanie nie czeka.